Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie i zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Tak, dokładnie przyjechaliśmy na wieś, bo dzisiaj szykuje się super, ale to super dzień. Mamy zamiar spędzić tutaj dwadzieścia cztery godziny w warunkach, które zapewni nam Adam. Mam nadzieję, Adam...
Wróciliśmy na rejony.
Bardzo dobrych warunkach. Tak.
Mam, na, mam nadzieję, że zapewnisz nam odpowiednie warunki.
Na rejony mordo. Ale już poznaliście te warunki, tutaj warunki są bardzo dobre, mi się wydaje.
No właśnie, no nie za bardzo. E, dlatego będzie to dla nas wyzwanie. E, będzie to dla nas wyzwanie.
Udręka dla ciebie.
Ogromna, wielka przetrawa.
Dawaj świr.
Przetrawa.
O, on jeszcze się nie obudził po wczoraj, także nie zwracajcie
Przetrwania.
Przetrawa.
na niego uwagi. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału. I nie zapomnij o konkursie, bo każdy, kto przez trzydzieści dni dodaje komentarz, lajkuje nam filmy, no i subskrybuje kanał, może wygrać z nami jeden dzień. Wygrywa dziesięć osób. Także cóż, mi nie pozostaje nic, nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania.
dziesięć osób.
Mam nadzieję, że zapewnisz nam tutaj jakieś fajne atrakcje.
Pewnie, pewnie.
Obiadek będzie.
Dobra, Adam, to co my mamy tutaj robić tak właściwie, bo wiesz, my...
No to pierwszą taką atrakcją to jest może byście tutaj troszeczkę y, pomogli nam.
Aha, czyli
Właśnie.
Patrz, kuski!
atrakcja czy, czy pomoc?
No nie, ale to jest przy okazji, wiesz, takie odbicie się od takiej rzeczywistości w mieście życia, no tutaj
Ale on
Ale my nie żyjemy w
trochę
nie umie, ale on
mieście na
zobacz, zobaczcie
nie umie.
co dzień.
ży życia na wsi troszeczkę, to może jaszczur by właśnie się zajął owieczkami teraz, by je przegonił w jakieś inne miejsce, co?
Ale przecież to jest nudne. Come on, stary, miałeś zapewnić nam jakąś rozrywkę.
No to jest początek dopiero, później będą jeszcze
Dobra, spokojnie. Pochodź tu sobie na
No i co? By...
kajaki będą.
spacer, nie możesz trochę pospacerować?
No nie wiem.
A jak coś mam na obronę, jak będzie się jakaś rzucać.
Ale zobacz, jakie one są przyjazne, zobacz.
Ja bym się bał, czy ona jest przyjazna.
Myślisz, że są przy...
Chodź!
Raczej przyjaźnie nastawione nie są.
A, wełna!
Dobra, Adam, tak szczerze, nie? Te owce to macie na wełnę czy na...
Co szczerze?
czy na
Jak, no co ty, na wełnę będziemy marnować takie mięsko dobre, na wełnę? No co ty?
Jezu, nie, to wy go ubijacie tam?
Jak mięsko dobre? To, to, to jest naj, najbardziej, to jest ulubione mięso Wioli właśnie. Co nie, Wiola?
Tak, codziennie, witane y, cztery razy
Tak.
Wiolka, naprawdę, naprawdę zja zjadasz takie owieczki
w tygodniu.
Ale...
małe?
Tak, a co ty sobie myślisz? A ty byś nie zjadł?
No. Znaczy ja to najbardziej ja to
Oj, oj!
Przestań mnie gonić!
najbardziej lubię mięsko z króliczka, no ale z owcy też jest okej.
Ale to biedne te owieczki.
Ale, ale przecież twoja mama dzisiaj zrobiła z owcy mięso!
No tak, no. I powiedziała, że na kanapeczkę każdemu położy.
Mamy przysmak, spróbujesz.
Ja nie zjem tego.
Naprawdę, a chcesz się założyć?
Ja tego nie zjem.
Ale nie no, to jest męczenie zwierząt, zobacz, oni to już tutaj przesadzają trochę, co?
Dobra, ty nawet nie będziesz wiedział kiedy, a to zjesz. Co tam? Jak ci się podoba?
No, no powiem ci, że, że spoko.
A to zaraz będziesz sprzątał kurnik, słyszałeś, ciotka?
Jaszczur, bo sprawę mam do ciebie.
Jako?
Wziąłbyś tą...
O Jezu, jaka słodziutka!
Wziąłbyś tą owieczkę właśnie, fajne, co?
Jak dziecko takie, jaka fajna zobacz.
Fajna owieczka. Mam do ciebie sprawę. Wziąłbyś ją, podwiózł do ubojni, bo tutaj z kebaba ją wykupili.
Jaka słodka jest.
Co?
Nie.
Ty jesteś nienormalny.
No z kebaba ją kupili.
Nie, ja to
Naprawdę.
Mam
wykupuję, ja do domu to
Jak?
wtedy kebaba gratis?
biorę.
Bierzemy!
Nie.
Nie, no to...
Zabieram.
A, a
Ona do kebaba idzie.
Ale mam kebaba gratis?
za ile? A za ile
Zostaw to, Wiolka.
Nie.
słyszysz, za ile kupili tą?
Pięć dyszek akurat to.
Zostaw, nie dotykaj.
Ile?
Nie wolno.
Dobra, to sprzedamy.
Pięć dyszek.
To ja, ja ją też chcę kupić za pięćdziesiąt złotych.
Sprzedamy.
Ja nie, nie...
Nie ma opcji,
Bierzemy ją, bierzemy
Nie!
nie, ona już jest, ona już
ją! Kamuś!
Dawaj na tego kebaba z nią i spróbujemy, będzie gratis?
jest do kebaba, bo tutaj... Tak, właśnie do kebaba, no i, i
Ale zobacz, to jest jak takie dziecko, zobacz to
No ale przecież nie dodasz taki, dlaczego chcesz oddać
kebaba za darmo dostanie.
bezbronne takie.
coś takiego do ubojni?
No bo niektórzy ludzie mają fetysz na takie małe.
Ale przecież, a z czego się robi mięso? No z tego.
Zobacz, jaka słodka,
Ludzie mają fetysz na takie
Co ty
jaką mamy.
malutkie owieczki.
myślisz, że jak jesz kebaba, to z innej owcy?
Ale z takiej malutkiej owieczki?
Tak, ale to jest takie świeżutkie mięsko,
Co za różnica?
Nie, dobra, sto
takie fajne.
Weź!
złotych ci za nią dam.
Nie, to nie o to
Nie, e, dwieście,
Dwieście,
chodzi pieniądz.
dwieście złotych.
dwieście!
Tutaj brakuje kebaba w wiosce, rozumiesz?
Dwieście!
Brakuje kebaba i musi...
dwieście złotych.
Nie,
Dwieście
A myślisz, że
nie.
złotych.
po co oni to hodują?
Masz prawo dotykać tego.
Na kebaba.
Dwie, ej, słyszysz?
Słyszysz?
O, patrz, widzisz,
Masz.
No ale ja chcę mu dać.
ale zobacz, dredziarz już wie, o co chodzi. Dał deskę, tutaj się
Dobra, pójdziemy.
Ale dla swojej obrony.
położy się głowę, położy się głowę i reszta będzie...
O tak?
Nie, trzysta złotych.
Głowę weźmie i tak?
Słyszysz?
I tak, no.
trzysta złotych.
Ale wy głupoty gadacie, no idziemy z nią do
Nie, widzisz to?
Nie, nie, ona musi iść do kebaba, bo
ubojni.
Tysiąc!
nie ma mięsa w kebabie już tutaj obok.
No przecież to jest jedzenie, człowieku.
Tysiąc! Masz Ile masz tam owieczek?
A pokaż ją.
Chce, chcesz ją na rączki?
Pokaż ją.
A to tak jakbyś jedzenie trzymał na talerzu.
Nie, zostaw.
Ojeju.
Ja, ja powiem tak.
Dobra,
Bierzemy ją, idziemy.
Pakuj do
ja...
Czemu on ją zabiera?
bagażnika i wracamy na chatę. Słyszałeś, jak fajnie B zrobiła?
Co on jej robi? Co on jej robi? On to nogę wykręcił już.
Dobra, słyszysz? Tysiąc złotych ja ci zapłacę, nie da, oddawaj do ubojni.
Będzie trzeba łapać jeszcze raz.
Tysiąc złotych?
Już nie będzie na kebaba, uciekła.
Tysiąc złotych, no, no nie oddawaj do ubojni też takiej owieczki, no pogrzało cię?
Ale to co, bierz, weźmiesz tylko jedną? Zobacz, ile ich tam jest. Zobacz, jak biednie patrzą.
Ale fajnie skacze.
Zadzwonię do kebaba, zapytam się, czy inna by nie mogła być, bo tam sobie już upatrzyli i tyle.
A czemu akurat tą chcesz? Nie możesz sobie wziąć innej?
No to jeżeli się uda, no to wtedy to
Jak
To będzie
sprzedam.
upatrzyli?
świeże, młode mięso.
No upatrzyli, bo oni powiedzieli, że mają właśnie...
To co?
Oni chcą takie malutkie tylko owieczki na kebaba. Oni nie biorą innych.
No bo to jest delikatne mięso z tego na kebaba.
No to weź się
No.
Najlepsze.
rozmrażaj.
Jaszczur, ty jesteś tam.
Wy jesteście obrzydliwi, nie?
Przesada.
Nie, nie, dobra.
To jest najlepsze mięsko, to jest delicious.
Ty też jesz kebaby i co?
Dobra, to chodźmy, chodźmy stąd, bo ja nie chcę już tu być. Ja się boję tu być.
Dopóki my tu jesteśmy, nic nie pójdzie na kebaby.
Chodźmy stąd.
Dobra, Adam, to gdzie nocujemy?
No właśnie, chodźcie, pokażę wam, możecie sobie rozpakować od razu rzeczy z aut tutaj.
Tutaj?
Normalnie to przyjmuję gości tam na domku, gdzie pierwszy raz was przyjmowaliśmy, tak?
Że słucham?
Z chłopakami, tam na tym domku na drzewie. No ale tutaj, że was polubiłem, no to pokażę wam bardziej ekskluzywne klimaty, więc zapraszam.
Tam, gdzie uciekaliśmy wtedy, pamiętasz?
Że nas polubiłeś.
No tak, chodźcie, chodźcie.
No idź.
I mamy tu noco... A kto to jest?
A to się nim nie przejmujcie, bo on tutaj już od tygodnia leży.
Ale miejsca nie ma chyba, mi się wydaje.
Chodź, chodź, jest miejsce.
Jak tam?
Przepraszam.
Są trzy sypialnie, normalnie
Ty, a tu śmiesznie.
Ale kto to jest?
dużo jest miejsc. Nieważne, on niech se leży.
Co tam?
No chodźcie, pokażę wam pokoje.
Dobrze, jest w porządku.
Tutaj macie jeden pokoik. O, tu macie jeden pokoik, dwa łóżeczka.
Stary, troszeczkę inaczej rozmawialiśmy.
No, że ma być łóżko, wszystko jest.
Powiedziałem, że będą, będą, że będą dobre warunki, tak? Będzie, będą łóżka, są łóżka, czysta pościel, wszystko jest.
Ale jak z kimś mamy...
Nawet kominek masz.
Tu macie kuchnię, tam jest kominek.
Ale stary, troszeczkę inaczej się umawialiśmy.
Ej, można tu zupkę chińską zrobić, stary.
Mieliśmy spędzić...
Tu macie łazienkę, ładnie, fajnie, wszystko.
Wszystko!
Tutaj kolejny pokój, yy, jeszcze jeden pokoik macie, ładnie.
Komfort!
Ważne, że jest czajnik.
O.
Ale to nie są jakieś dobre warunki.
A tutaj, no tylko trzeba będzie pościelić, a tutaj macie na przykład większą sypialnię, jak dwie osoby chcą się razem położyć.
Aha, i jak chcą.
Ale to, to jest...
Aha.
Ale Dredziasty zadowolony, widzę, że podobają ci się takie klimaty wiejskie, odpocząć sobie od miasta, co Dredziasty?
Znaczy, ja lubię takie klimaty, ale nie wiem, czy miejsca jest odpowiednio tyle, ile trzeba.
No i do, i piąteczka, i piąteczka, o dobrze, jest, jest miejsce, jest miejsce.
Ale no fajnie, no nie jest...
Jak nie, to ja nam, namiot mam jeden, to mogę namiot rozbić jeszcze.
A ta Wiolka w namiocie może.
Jo,
Stary, a ty gdzie będziesz no nocować?
Nie, ja tu śpię.
ja w domu u siebie, w pokoju, ja mam pokój swój tutaj.
Jak to?
To co, rozgoście się tutaj po domku, zobaczcie co i jak, a Kamuś, chodź na chwilę ze mną.
Ale może ja chcę tu być, to jest może pokój dla mnie, może ja chcę tu wejść sobie.
Ale to może będzie, ale my tylko, ale ja tylko chcę zamienić słówko.
Ale co zamienić słówko, może ja będę tutaj w tym pokoju.
No to będziesz jak coś spał tutaj, chodź na chwilę.
No nie, no co, jak na słówko?
Weź, zam, weź zamknij, na chwilę, na chwilę tylko, na chwilę, tylko coś powiem.
Jak na słówko?
Kamuś, bo ja wiesz, nie chcę tej hołoty za bardzo brać tam na górę do siebie do domu, ale jak coś, to ja będę miał dla ciebie normalny pokoik, taki wszystko fajnie, nie? Oni niech śpią sobie tutaj.
Aha. No ale to chyba jest miejsce dla każdego tam w tym domu.
Znaczy, no powiem ci, żeby było miejsce dla każdego, byłoby miejsce, mógłbym ich pomieścić, ale powiem ci, że jak mama oglądała tam te filmy jeszcze, jak Wiola była tylko na kanale, później jak ja doszedłem, to ona powiedziała, że to reszta to są takie syfiarze i ona nie, nie chce, nie chce po prostu takiego syfu brać do siebie do domu, ale powiedziała, że ty normalnie śmiało możesz. I Karinka, no jakby, ale Karinki nie ma teraz, więc ty śmiało możesz normalnie iść sobie do pokoju i byś miał pokój z widokiem na rzeczkę, bardzo fajny, elegancki.
Aha.
Wiola mówi, patrz, wanna jest, fajna ta wanna, co?
No co? Będziesz mógł się pluskać, ty Kamuś
Ładna?
Przepraszam
lubisz.
Zobacz, i, i z
bardzo.
I patrz!
szyberdachem.
Z szyberdachem i możesz patrzeć yy,
Z szyberdachem, tam jest szyberdach,
Przepraszam, ja tam
na...
normalnie.
śpię. Halo,
Widok na gwiazdy w nocy.
Na gwiazdy.
wypadł stąd, ja już to zarezerwowałem.
On zarezerwował, że on tu śpi.
Dobra, to wiecie co, chłopaki, ja, ja wychodzę po prostu stąd.
Chłopaki wychodzi.
Gdzie ty wychodzisz?
Yy, i, i, i dziewczyno.
Gdzie ty wychodzisz?
Yy, pseudo.
Nie, ja idę wam.
Dobra, babo, chłopie, yy, dobra. Yy, ała!
Ale co, to ogólnie podoba wam się domek? Fajnie, fajnie.
Tak, jest spoko.
No, a ty gdzie idziesz?
Idź.
E, ja zadałem na chwilkę.
Ja muszę mu coś pokazać na dworze jeszcze.
Jezu, co tu się dzieje?
Ja nie wiem, czy powinienem się tak zachowywać, w sensie, czy powinienem iść tam do domu, ale nie chcę nocować w tym, w tym holenderskim domku. Teoretycznie powinienem zostać z każdym. No ale w sumie, skoro mi proponuje lepsze warunki, no to skorzystam z tych lepszych warunków. Może troszeczkę frajerskie zachowanie, ale mimo wszystko wydaje mi się, że należy mi się za trud, który poświęcam na kanale, spanie w lepszych warunkach niż, niż oni. Także powinien wszystkich puścić, no ale skoro, skoro nie chce, no to... No tam parę mi, miłych, niemiłych słów powiedział, że, że są brudasami i tak dalej i tak dalej. Dlatego, dlatego chyba sam skorzystam po prostu z możliwości przespania się w normalnych warunkach.
Fajny kotek, co?
No spoko. Gdzie mam ten apartament?
To chodź ci pokażę. No to jest taki apartament, stary, no takiego apartamentu nawet w Warszawce byś z takim widokiem nie znalazł, nie ma opcji. Zobacz, No tak.
W sensie tutaj? No przyjemnie.
Ale wejdź sobie tutaj. Spójrz jak ładnie. Rzeczka, słoneczko, pięknie, drzewka, mnóstwo zieleni, bajka, dużo pozytywnej energii ogólnie. O, tutaj będziesz miał swój pokoik.
No spoko, tylko mi trochę szkoda. Zobacz, jakie im warunki zapewniłeś.
No ale no, co prawda to prawda, tak? No nie będziemy hołoty do domu wpuszczać, tak? Tych najgorszej. No śmierdzi od nich, stary, no. Musisz mnie zrozumieć, tak? Że moja mama też nie chce, żeby tacy ludzie wchodzili do domu. To co, wszystko już wiesz, nie wiesz gdzieś.
E, co wy tam szeptacie?
Ty, ale trochę szkoda mi ich jest, nie?
Nie, ale wy tutaj nie wchodźcie. Dobra, ale to poczekajcie na to, my zejdziemy do was. My zejdziemy do was tam na dół, sobie pójdziemy tam na kanapę, na taras.
Dlaczego my nie możemy wejść?
No nie, wy nie możecie tutaj wchodzić.
Czemu?
Co, wy śmierdzi od was, przecież wy tutaj nie
Od kogo? To od Wioli tak walnie od nas.
No to, ale no, od Wioli też zaczęło ostatnio śmierdzić, no ale nie, nie będziecie tutaj Nie.
Jesteś walnięty.
Cho, dobra, chodźcie, chodźcie na dół, nie, wy tutaj nie możecie wejść.
Dobra,
Ale to nie od nas śmierdzi, to nie od Dobra.
nie możecie nas. Dobra, na, na dół, na dół schodźmy. Chodź, Kamuś, pójdziemy na dół, co? Dobra,
Ale mieliście być mili, mieliście być mili, mieliśmy być miło przyjęci,
Kamerzysta, chodź tutaj.
To chodźcie, zrobimy sobie jakieś może ognisko, czy coś sobie.
to Co wy sobie tam robicie?
No przykro mi, no ja...
Ale wszystkich atrakcji wam nie pokazałem, to może pokażę wam resztę atrakcji, co?
To co, będziesz tam siedział na górze cały czas?
Ty, kamerzysta, co jest z nim?
Chodźcie, chodźcie, pokażę wam atrakcje.
Będziesz tutaj siedział?
No co mam ci powiedzieć, no.
No co masz? No chodź ze mną, co mnie tak o zostawiasz?
Może macie ochotę
Czemu mnie zostawiasz?
No nie no, film muszę nagrać, zejdę.
No to co, no to nagrywaj sobie sam z nim, beze mnie, jak chcesz sobie.
Nie, ale ty też możesz, chodź na kajaki pójdziemy.
Co się stało? Co wy tam, o czym wy tam gadaliście?
O niczym.
Nie, to Po prostu, żebyście wchodzili tutaj do góry.
Powiesz mi później? To przeszedłeś na ciemną stronę, tak? Wieśniaków?
Z nim sobie
Też jesteś wieśniakiem?
To ty przeszedłeś na ciemną stronę, zadając się z olejnikiem.
Czy wieśniak, czy, chłop, czy chłopak z miasta?
A, nie przesadzaj.
Ale co to za różnica, czy wieśniak, czy chłopak z miasta?
A co to za różnica?
Na równi,
No to ty mówisz, że od nas śmierdzi.
Nie, to nie, źle mnie po prostu zrozumiałeś. Ja ja ale, Ale nie, no to, a to akurat powiedziałem prawdę, no bo no chyba czujesz, tak?
A, źle śmierdzisz? Dobra, jesteś nienormalny. Dobra.
No usiądźcie chyba, nie?
Siadajcie tutaj, po piwku już dostaliście.
Ale dobra, Jaszczur, nie przesadzaj, no po prostu nie, nie ma miejsca tam u was. Dla was.
MUSIELIŚMY SIĘ na tej ławce specjalnie
Dredziasty, może jakieś piwerko jeszcze, co?
No, no.
Piwko jakieś.
Tu siadła
Dobra.
To jest dobry pomysł.
Mariusz, piwko jakieś czy coś?
Ja nie piję
A ty co, no materiał już nagrałeś, czy nie nagrałeś tego materiału? Ile ci filmu jeszcze zostało?
Co?
Co tu się dzieje?
Słyszycie?
Co ty robisz? Ej, huragan, dobra, uspokój się.
Zaraz do miski pójdą, spokojnie.
Ty też kuzyn!
O co chodzi?
Dobra, co wy chcecie?
W kościele was kościele Co tutaj się odbywa w ogóle?
Mój teren, nie było. Ale to jest mój teren. O co chodzi?
Wypad z tej wiochy, czajcie to?
Dobra, zaraz służby zadzwonię i was
Wiesz, tą ekipę I wypieprzaj stąd, tak?
Chcemy się
Ty mówisz, że z mojego terenu wyszedł, co wy?
Ale o co chodzi?
Wielki.
Ale dobra, nie przepychajcie.
O co chodzi? Wytłumacz mi. Dobra, cicho, cicho. Wytłumaczcie, o co chodzi.
W kościele wstyd nam jest. Za niego, bezbożnika.
Wyklnęli go, czaisz to?
Jak wyklnęli? Nie da rady tak o sobie kogoś wyklnąć.
Powiedzieli,
Cicho.
Powiedzieli, że jeżeli go zobaczymy na wiosce, to ma wypad zrobić.
Ale to jest jego dom, on tu mieszka.
No. ale Co mnie to obchodzi, że jego dom już nie jest.
No, ale ludzie-
Ale
Ma, matka to zachortowała już, do końca.
nie mieszka tu. No.
Ale on może być bardziej od ciebie tutaj.
Jak się niedawno z mamą widziałem i wszystko jest w porządku.
No.
Ale ty cały czas kłamiesz, to ty powinieneś iść do kościoła.
Świetnie, świetnie, że mówiła, świetnie, że na nią psychiczna mówiłeś.
Powinieneś się wyspowiadać w końcu.
No.
Świetnie.
Ale to każdy wiedział, o co chodziło, tak? I w końcu jak wyszło, więc...
Bo była troszeczkę psychiczna.
No nie było.
No, może do końca.
Wiesz.
Dla was to są normalne rzeczy, wy to wiecie, wchodzicie do sklepu, bierzecie co chcecie, wychodzicie, nie płacicie i tyle, tak?
Dobra, ale wytłumacz mi, jaki masz do nas problem.
Wychowała go.
Bo tak jakaś kurwa się jebana gwiazda zrobiła, a tej strony jakaś pizza i co teraz?
I co teraz
Za przeproszeniem, kurwa, atencyjna.
No wszystkie, wypierdalać mi stąd.
Że co?
Tak agresywnie i wulgarnie?
Ale ja nie słyszałem o Co ci się stało?
Przepraszam bardzo.
Nie przeklinasz I wy mówicie o kościele, tak?
Tak mnie zdenerwowałeś.
I o tym wszystkim.
Ja pójdę do spowiedzi, a ty bezbożniku tam cię w kościele nie
Tak.
No.
widziałem nigdy. Na odcinku.
Nigdy.
Ale to dobrze, z tego terenu możecie wyjść teraz sobie, iść tam do kościółka, na pole.
Chyba oszalałeś, gościu.
Ale to wyjdź
Ale to jest jego teren. To jest...
Ale teraz grzecznie idziecie do auta i wypad stąd
Nie, grzecznie to wy właśnie idziecie.
Ale dlaczego wyrzucasz go ze swojej posesji?
Bo wszyscy na wiosce podjęliśmy taką decyzję, że ma zrobić stąd wypad.
No.
Że słucham? Ale to jest jego teren.
On może tu być zawsze.
Ale jak, jak chce, Jak chce, to możemy to nawet spalić, człowieku.
Jego własność.
Co ty gadasz w ogóle? Co ty chaty mi chcesz spalić?
Ogólnie
Jego?
Ja to wiesz, mam z wojska
wszystko ci spalimy.
Ale o co wam teraz chodzi?
jeszcze materiał wybuchowy.
Przecież wszystko było ostatnio okej, pogodziliśmy się, wyjaśniło się wszystko, tak?
Mogę wysadzić.
To
Jedynie owce zostawimy i tyle, i wszystko spalimy.
Wziąć kilo C cztery.
Ale dobra, stary.
To jest nie fair i to jest nie, nieuczciwe.
Proszę, proszę stąd wyjść z terenu prywatnego.
No wy bierzecie nogi w
A, przepraszam, a kim ty tu jesteś?
Ale dobrze, no właśnie, to dlatego ja do was mówię, że proszę wyjść
dupę i wypierdalacie stąd.
Ale
z tych
Ale kim ty tu
patologia.
terenów prywatnego,
No ta.
jesteś, że ty będziesz mi mówił,
dobrze. Proszę wyjść, dobrze, już szybko,
No ta, już.
że mam stąd wypad zrobić?
szybko, po, po kolei, po kolei, każdy,
Ja tu
Ale to zaraz
po
jestem jego kuzynem
Natychmiast.
kolei, po kolei.
dawnym.
Ale ludzie, wy nie jesteście na swoim terenie, to jest prawo, rozumiecie?
Ale ty też nie jesteś u siebie.
No.
Ale to i on jest u siebie i on chce, żebym ja tutaj został, a wy nie jesteście na swoim terenie, więc proszę was...
My jesteśmy.
A ja się opiekuję pod jego nieobecność i co? I co
No, ja tu
To
Nie,
mi chcesz
prawda?
nie, nie jest tak, nie jest.
wszystko robię. Ja tu wszystko robię.
Statny zrobić?
Ale chcecie, żebyśmy zadzwonili
Trawę koszę.
Ale wy na każdym kroku kłamiecie, o co wam
po służby porządkowe?
Ale
No.
chodzi w końcu?
co ty będziesz mi tu konfidencił teraz, stary?
Jebać konfidentów.
Ma co gadać, siadamy sobie na ławkę i w ogóle nie zwracamy na to uwagi, bo ja mogę tu być.
Ja nie będę, ja nie będę z tobą dyskutować, stary. Ja nie będę z tobą dyskutować.
No.
No bo nie ma z, o czym z wami dyskutować.
Dobrze, jak chcecie sobie tak stać, to idźcie tam na parking, postójcie sobie w tamtym miejscu i tyle.
Nie. Ja tu wszystko, yy, całe siły moje.
Ale ty się kuzyn zmieniłeś.
Zobacz, jeszcze brudny jestem, widzisz?
Ja się tak?
Nieumyty, bo robiłem cały czas pod jego nieobecność.
Aha, to może dlatego, że tutaj robiłeś, to jest twoje, twój dom, tak?
Kuzyn, to jest już mój teren.
To chyba jesteś niepoważny.
Cała wioska podjęła.
Dobra, śmieszny jesteś, naprawdę,
Ja,
No i to jest
żałosne.
ale...
mój teren już.
To jest już żałosne,
A on
Co to jak...
co ty mówisz.
wy, wynosi się stąd i ty, oni wszyscy.
No, jedynie to ty możesz się stąd wynieść z kolegami tutaj razem.
No i, i moja kuzynka też w sumie, nie?
Nie kuzyna.
Tak, kolegami.
Bo ją zdradziła je.
Do własnej rodziny?
Ale to nie jest wasza wieś.
Czemu wyjść? Ty wyjdziesz.
Nie można tak. Zostaw, ale zostaw go, bo to na, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj, za dużo tej przemocy jest na
Idziecie stąd wszyscy po kolei.
Dobra, wy wynoście się stąd, czajcie?
Pierwszy k***a, co?
Wynocha!
Nie, dobra, dobra, ja uważam, że on, oni mogą robić jak chcą.
Wynocha!
Idź, koniec.
A ja to najgorszy.
No i po co tam czekacie?
W nocy, jak będziecie grzecznie spać, to przyjdziemy tu i spalimy wam tą budę i was potniemy.
Ale ty jesteś psychiczny jakiś, co
Ty, ale to w ogóle to można zgłosić przecież.
To jest chore, co on gada.
Są groźby, mamy to nagrane.
Dobra, odłóż tą siekierę, patrz co oni mają, oni mają maczetę i siekierę.
Oni są przygotowani już do ataku i do tego, żeby nam zrobić jakąś...
Ale to co, to taka polityka jest na tej wsi, czy o co chodzi?
To oni sobie coś ubzdurali, nigdy tak nie było, no bez przesady, że, to, że każdy się zbiera, y, zgromadzeni nagle decydują, kto ma być na tej wsi, a kto ma nie być, no kurde.
Uważaj, bo on Na tej ławce
To nie jest średniowiecze, bez przesady. Stary, ja rozwikłam tą sprawę po prostu inaczej. Jeżeli oni mówią, że będą wchodzić sobie na mój teren prywatny i będą mi kazali stąd wypieprzać, no to ja zadzwonię sobie do sołtysa i zapytam się, co to ma być, skoro niby cała wieś się zgromadziła i powiedzieli, że nie mam wstępu tutaj. Zaraz zobaczymy.
No jak, no przecież to, to, to nie jest średniowiecze.
No Ale to jest niemożliwe, to nie jest średniowiecze właśnie. I tak nigdy nie było. Zaraz się wszystkiego dowiemy, o co tutaj chodzi. Halo, halo. Czy dodzwoniłem się do sołtysa? Tutaj w naszej wsi? O, właśnie, bo jest taka sprawa, że tutaj chłopaki mi nachodzą na teren prywatny i mówią, że nie mam wstępu na wieś, że, tutaj na całą wieś, że było zgromadzenie jakieś i nie mam wstępu kompletnie, o co chodzi? No Adam tutaj ze wsi. Tak już się denerwuje, że niedługo na policję zadzwonię z tym wszystkim.
Policja tutaj nie ma nic do gadania.
Jak?
Prawdą jest to, co mówią.
Ale co, że jak, jak prawdą? Przecież to nie jest średniowiecze, żeby mi na teren prywatny wchodzili i kazali stąd wypieprzać, no jak?
No ale to jest teraz nasza wioska.
Jak? Ale to, to nie jest inne państwo przecież.
W tych czasach my mamy, my mamy kontakty w PiSie. Tutaj tam teraz czasy są takie, jakie są.
Aha, czyli co, zadzwonię na policję, to nikt nawet do mnie nie przyjedzie, tak, żeby mi pomóc, jak oni tutaj już maczetami do mnie rzucali. Czyli mają, mają prawo maczetami we mnie rzucać widłami wszystkim.
Sam im pożyczyłem dwie.
No co się tak lampisz? Macie czas do dwudziestej. Jak nie, to was pochlastamy i spalimy wam tą budę.
Ty jesteś chory jakiś, nie ma takiej opcji, idźcie stąd, nie chcę na ciebie patrzeć. I na was wszystkich też nie chcę patrzeć, jesteście obrzydliwi.
No
Idźcie stąd!
Ale to jest trochę przerażające.
Idźcie stąd!
Bo skoro sołtys nic nie zareaguje, mówi, że policja nic nie zareaguje, to co? Ja nie wiem.
czterdzieści osób tu wpadnie.
Weź, daj spokój.
Że słucham?
Jak będziecie tu chwilę po dwudziestej, to tu wpadnie czterdzieści osób.
To brata jeszcze weź i wujka i babkę i siostrę. I wszystkich.
No ale co ci odwaliło, żebyś ty na swoją rodzinę tutaj przyprowadzał innych ludzi? Jeszcze całą wioskę będziesz zbierał?
Rodzinę? Przed chwilą nikim dla ciebie byłem.
Ale, ale jak nikim, jak ty przychodzisz na mój teren tutaj prywatny i mówisz, że zaraz mnie spalisz, że mam stąd wyjść. A ty mówisz, że to jest twój teren, skoro to nie jest.
Nie rzucaj tym, bo to jest nagrane wszystko, będziesz miał problemy.
Odłóż to, to jest nagrywane.
Bardzo duże.
Policję zadzwonicie? Niech
Nie.
Ale nie podchodźcie do niej, bo on jest naprawdę nieprzewidywalny.
Nie, zaraz podejdę.
Nie, on jest nieprzewidywalny.
Ja mu zabiorę tą broń.
Nie.
A dwa miesiące temu nas nie znałeś, czubku.
Dobra, odejdź.
No ja nie wiem, ja nie mam zamiaru w tym uczestniczyć. To jest twój Adam cyrk.
Ja muszę ogarnąć, Ja muszę ogarnąć tą całą sytuację tutaj, bo nie wiem, o co chodzi.
Na pewno nikt nas nie wywali.
Ty tu lepiej nie zostawiaj, dostaniesz kosą, to się przekonasz.
Ale- Ale w ogóle nie może być czegoś takiego, że zgromadzenie jakieś na wsi i co, i oni mówią, że ja mam stąd wypieprzać?
W ogóle stoją.
No bez przesady, to jest Prywatny, tak?
Oni cię pilnują, jakby ciebie pilnowali.
Swój teren, ale teren jest na terenie
Mi się wydaje, że oni zazdroszczą, że wy teraz tutaj przyjechaliście, że ze mną sobie czas chcecie spędzić na wsi, a oni wiesz.
Dobra, my stąd zawijamy.
Jakieś bóle, bóle to są jakieś, oni mają
Idziemy, idziemy.
No ja stąd zawijam, Adam, sorry, ale...
Ale że sołtys takie rzeczy mówi?
Ja się dziwię, ale takiego prawa nie ma w ogóle. Że Polska jest takim krajem okrutnym, okropnym, co to w ogóle za, za życie?
Nie, może iść do sądu z tym.
To jest niemożliwe. Nie, i dlatego ja muszę tutaj po prostu zostać na jakiś czas to ogarnąć.
A ciotka na to?
Ja muszę to ogarnąć. No nie, jeszcze z nią na ten temat nie rozmawiałem, nie wiem, też muszę porozmawiać. Tak na razie do sołtysa przy was zadzwoniłem i tyle. Nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć.
Dobra.
No przeprosić was mogę tylko za to.
Ja tego sołtysa to chciałbym, jestem ciekawy, kto, kto to taki mądry jest. Takie rzeczy.
Sołtys, że mówi, że jeszcze dwi- tutaj widły im dał?
Jak można?
Nie, tam
Maczetę.
Maczetę? Co jeszcze?
Maczety dał, no to...
Może jeszcze gazówki im jakieś wcisną w łapę.
Ja nie wiem, no mnie to przeraża, bo oni naprawdę zaraz mogą tutaj z widłami, z jakimiś pochodniami.
Dobra, bo tam ma... Która jest godzina?
dziewiętnasta?
To za godzinę będą tutaj ludzie, ja stąd zawijam. Nie wiem jak wy, ja stąd zawijam.
A ja zostaję, ale ja, ja muszę tutaj zostać i to ogarnąć.
A ja zostaję. A ja zostaję, bo ja go nie zostawię i ja będę walczył z nim.
Idziemy. Chodź, ty też jedziesz,
Nie, ja, będę
jadę.
Ciocia to załatwi, no.
walczył z nim. O, o, o teren, o pole.
Nie wiem jak wy wrócicie.
Ja będę walczył.
Coś zrobią! Oni
Nikt nic nie zrobi mi na pewno.
Nie wejdą na ten teren, to jest niemożliwe.
Pozwolisz na to?
Nie wiem, ja, ja zawijam. Ja,
Aha! I zostawisz, taki jesteś szef swoich...
Muszę iść z wami, bo co? Bo jak wrócę?
Dobra, jak będzie trzeba, to staniemy murem, nawet z dredziastym tutaj i będziemy walczyć z nimi.
Nie wiem, jak przyjdzie czterdzieści osób wam spalić, to...
Do samochodu schowaj i tyle.
No i co, zadowoleni jesteście z siebie?
Ja się ich nie boję.
Wypadł stąd.
Ten z tym nożem stoi cały czas, psycholog.
Nie wiem, czy chcę im dać za wygraną, ale...
Dobra, odsuńcie się. Chcemy wyjść, odsuńcie się. Bo ja nie wiem, czy mnie nie... nie... No to odsuńcie się. Wyjdziemy, tylko odsuńcie się.
Chodź, no chodź.
Ja nie wiem, czy on mnie nie dźgnie.
Dobra, to chodź za mną.
To ja go dźgnę, ja się, ja cię obronię.
No chodź, nie dźgnął. No chodź.
Spokojnie wychodź.
Kuzynka, spokojnie, ty wychodź. Ty możesz.
Jak pozwalają.
Odejdź.
Gotowy garda jest.
Idź, no idź. Rafał!
Wyjdźcie stąd, wyjdźcie z tego terenu.
No i po co tu przyjeżdżałeś w takim razie?
Skąd on miał wiedzieć, że tak będzie? No jak po co przyjeżdża?
No Adam se nagrabił, no i tak ma.
Ja sobie nagrabiłem, jak ja nawet nic nie zrobiłem. To są chorzy ludzie.
Adam se nagrabił, powiedziała.
A czym sobie nagrabił?
Ja nie wiem, no to skąd ja wiem.
No i co?
Ja nie wiem, no i co? I poszliśmy i się nawalają.
Już!
Chłopaki!
No, już. Dredziarz opaczka.
No co?
Dobra.
Ja...
Telefon! Zostaw, bo telefon mi spadł, ty jesteś nienormalny, człowieku?
No co?
Dobra.
Mam wkraczać czy nie?
Nie wiem. Drejasz, na pewno chcesz tu zostawać?
Co?
Na pewno chcesz tu zostawać?
Tak.
On lubi takie klimaty.
No dobrze, ja, ja mam to gdzieś.
Kto chce jechać, niech jedzie.
Nie wiem, dla mnie to jest patola, my stąd zawijamy, po prostu nie będziemy w tym uczestniczyć.